Pamiętasz może Pou, tę uroczą brązową kupę? To teraz przygotuj się, ponieważ on powraca i jest żądny krwi. No dobrze, widzę cię, słodziaku. Czego potrzebujesz? Znaczy, słodziaku, ja dokładnie wiem, jakie on ma tutaj po prostu plany. Mamy cię najpierw nakarmić, mamy potem cię umyć, mamy dać ci jakieś leki. No to jeżeli mamy tutaj na początku pierwsze zadanie... Panie, siedź pan. Czemu ty się przewracasz? Co jest z tobą nie tak? Może jak cię tak... O! Nie no, chciałam, żebyś normalnie siadł. Może tutaj sobie siądziesz. Pou? Pou? Czy ja, czy ja zabiłam Pou? Jezus Maria, włączyłam dopiero grę i ją zepsułam? Co to ma być? Udajmy, że nigdy, przenigdy tego nie widzieliście. Nic się absolutnie nie stało. Ja już Pou po prostu... O! Akurat teraz siedzi, słuchaj. W lodówce widzę, że ty chcesz kurczaka. Gdzie jest ten kurczak? Trzymaj. Okej, ale ty wciąż chcesz coś zjeść, to może chciałbyś zjeść pomidorka? Żeby, wiecie, ten posiłek był absolutnie tutaj wartościowy, bo zjadłeś kurczaka, zjadłeś pomidorka, może kolejny pomidorek, słuchaj, a na deserek banan? Świetnie, wspaniale, to jest to, czego my potrzebujemy. Następnie musimy cię umyć. Przypuszczam, że um, łazienka jest w tym miejscu. Trzymaj, stary. O, i teraz akurat chcesz siedzieć dobrze. No ja co ci poradzę? Trzymaj mydełko. Uuu! Um, nie chcę wiedzieć, czy to cię piecze, bo masz, słuchaj, masz mydło w oku, ale to chyba mamy całego cię takiego zrobić um, perełkowego. Dobra, jeszcze tutaj, tak. O, jaki dobry dzidziuś, jeszcze się ślicznie, o, wspaniale tutaj odwrócił, żebyśmy mogli go całego wymydlić. Dobra, człowieka po prostu nie ma, jest tylko i wyłącznie um, piana. Wspaniale, mamy to. Teraz potrzebujesz tego leczenia. Słuchaj, Pou, trzymaj. Co to ma być? Jakby co ci się wydarzyło przez te pięć minut, że akurat teraz potrzebujesz, że jesteś chory. Gdzie ja w ogóle to leczenie znajdę? Może tutaj gdzieś po szafkach? Nie? Dobra, tu jest z tego co widzę sypialnia. Okej, tutaj nic się nie włącza. Mamy telefon. Mam nadzieję, że ten telefon nie będzie potrzebny w mm, kolejnych aktach gry, albo że ja zacznę uciekać i będę musiała dzwonić po policję. Mam nadzieję, że tak się absolutnie to nie wydarzy, ale ja nie widzę żadnego lekarstwa. Może tutaj? Okej, jest. Trzymaj, Pou, i teraz chciałbyś się bawić piłeczką. Dobra, będziemy się bawić piłeczką. Będę szczera, powiem ci, że ja jak byłam dzieckiem, to kochałam ciebie, kochałam twoją grę i uwielbiałam to skakanie przez takie różne... Przez takie różne mostki. Um, okej. Pou, y, to ci się nie za bardzo... Y, y, przepraszam bardzo. Pou, trzymaj! Pou, cieszysz się? Słuchaj, gdzie jest ta piłka? Boże, dlaczego ta piłka tak lata we wszystkie strony? Pou, trzymaj. Bawimy się piłeczką. O, jak się cieszysz! Jakoś tak długo się chciałbyś bawić tą piłeczką, słuchaj, stary. Może musimy ci ją wrzu- To było strasznie zabawne, kiedy on przewróci się jak kręgiel. O! Dobra, i zabawa jest już zakończona, cudownie. Teraz, Pou, senny jesteś, tak? Senny jesteś, dobrze, skarbie, to już cię kierujemy do łóżeczka i idziemy... Już cię kierujemy do łóżeczka. Już cię kierujemy do łóżeczka i idziemy spać, tak? Pou, jak się nie wyłożysz do łóżka, to ja naprawdę będę bardzo wkurzona. Słuchaj, dobrze, może to nie jest twoje łóżeczko, to jest to twoje łóżeczko? Na tym byś spał? Może tutaj mamy zamknąć ten? Okej. Absolutnie, że tak. Mieliśmy po prostu zgasić światło i mamy noc drugą. Jezus Maria, może jednak ten telefon będzie potrzebny. Mam nadzieję, że nie. I Pou... O, cześć skarbie, wyglądasz całkowicie normalnie, wszystko jest w porządku, ale tym razem nie mamy za... Nie mamy zadań. Kto tam um, jakby jest za drzwiami? Dobra, idziemy. A, a, dobra. Jezus Maria, ja już chciałam coś krzyczeć, ja już chciałam wyciągać pana długopisika, żebym miała jakąkolwiek broń, a tu widzę, że po prostu mamy kolejne um, zadania? To jest Paulina! Jezus Maria, ja się tak zastanawiam, dlaczego ten Pou się nagle zielony zrobił? Czy chory jest, czy coś? Dobrze, bierzemy Paulinę. Okej, mamy w takim razie... Dzidzia, ale tu nie ma tego kurczaka. Co ja ci poradzę? Okej, to może chcesz po prostu zwykłe jedzenie, dobra. Może to jest ikonka jedzenia, a nie, że konkretnie ty potrzebujesz kurczaka. Dobra, mamy to. O nie, Pou, przepraszam! <laughs> Pou tak się na mnie patrzy. Ale co ze mną, mamo? Dobrze, już daj, dajmy ci, trzymaj, Pou. Trzymaj. Mam nadzieję, że będziemy miały, mieli wystarczająco jedzenia, bo ono się tak trochę kończy, słuchajcie. To jest ciężka sytuacja. Dobra, w takim razie idziemy, Pou. Dobra, tutaj do mm, tego, proszę bardzo, pokoju z grami. I ty, Paulina, też jedziesz. O, proszę bardzo, mamy... A, nie mamy się z nimi bawić. Dobra, po prostu mieliśmy je włożyć do tego em, pokoiku zabaw i pójść na zakupy. No bo rzeczywiście, słuchajcie, moi drodzy, nie ma w żaden sposób jedzenia, tak? O, proszę bardzo, mamy w takim razie em, produkty spożywcze i bardzo mi się nie podoba to, co się nagle pojawiło w tym, w zadaniach. Może ja to zostawię w ten sposób, że mamy znaleźć Paulinę. E, Pou, gdzie jest Paulina? Co z nią zrobiłeś? Okej, nie chcesz mi odpowiedzieć, słuchaj. W takim razie muszę w jakiś sposób może jakoś cię zmanipulować, żebyś mi opowiedział. Ty chcesz spać, dobrze, ale gdzie jest Paulina?
Tato? Drogi tato, zostawi... zostawiłam? Jakby po... Coś się z nią wydarzyło, że ona gdzieś poszła? Nie próbuj mnie znaleźć, kocham Paulina. Um, Pou, co zrobiłeś z Pauliną? Co się z nią wydarzyło? Bo słuchaj, jej rzeczywiście nie ma. A nie wydaje mi się, że Paulina ma no, rączki, żeby napisać taką notatkę, Pou. Więc to musiał być ktoś inny. Ja nie pytam. Idziemy w takim razie spać? No, no co ja ci poradzę, no? No idziemy spać. Okej. Słuchajcie, co się dzieje z Pauliną? Ja mi się wydaje, że coś się złego wydarzyło i ktoś napisał tę notatkę, bo ona przecież nawet nie ma rączek. Okej. Idziemy. Jezus Maria, już się przestraszyłam. Cześć, Pou. Wszystko w porządku? Ojoj, Pou. O Boże, dlaczego ty się zamieniasz w starego? Okej, ja przemilczę to, ale Pou, co się wydarzyło? Wydaje się, że ta szafka jest... Można ją jakby poruszyć. Pou? Czy to ty wykonałeś ten dziwaczny dźwięk? Okej. Jezus Maria, ty się naprawdę zamieniasz w starego. Obrzydliwy jesteś! Jesteś paskudny! I teraz możemy dopiero ogarnąć tę szafkę, w której jest tajemne przejście i krew. Pou, poradzisz sobie sam? Tak? Chyba nie, słuchajcie. Mogę go wziąć z powrotem? Idziemy razem? Pou, idziemy razem, bo ja nie chcę cię tutaj zostawiać. Dlaczego ty na mnie gapisz? Jezus Maria, poczekajcie, potrzebuję długopisika. Halo? Halo? A, ja się boję! Okej. Okej. Co się stało z Pauliną? Dlaczego? Dlaczego ona była na jakimś kurcze nie wiadomo czym? Pou, coś ty zrobił z Pauliną? Co to jest? Mamy otworzyć... Co? Co to jest? Um, my nie mamy chyba nóg. Pou, czy ty się dobrze czujesz? Musimy w jakiś sposób znaleźć jak, jakby transport, żeby dać mu jedzenie. Ale ja nie wiem, jak to zrobić. Pou, ty możesz mnie wziąć? No bo chyba teraz ja jestem tobą, ja chyba jestem twoim zwierzątkiem. Okej, moi drodzy, wyciągnęłam to i to on nas przenosi?
On nam daje jedzenie. Um, okej, to dobrze wiedzieć, że tak się dzieje. Jeden? Aha, nic z tego. I jedziemy teraz do... Um, do łazienki. Myć się chyba. Co tam, co tam jest? Um, musimy w jakiś sposób znaleźć możliwość ucieczki, ale tam coś jest w zlewie. Nie mogę w żaden sposób do tego dojść. Zobaczmy trójkę. Przenieśmy się do tego... Jezus Maria. Przenieśmy się do tego tutaj miejsca. Ten samochodzik, mm, musi, musimy go naprawić. On potrzebuje baterii i ym, tego. On potrzebuje baterii i koła, ale ja nie wiem, w jaki sposób mogłabym to ogarnąć. Pou, czy masz jakikolwiek pomysł na ten temat? Nie? Dobra, to może pójdźmy spać? Bo nie widzę, powiem ci szczerze, w żaden sposób jakiegokolwiek um, silnika oraz nie widzę też... Nie widzę też koła. Pou? Pou? Um, jeden? Przynieś mi, je, daj mi, daj mnie do jedzenia. Idziemy do jedzenia. Gdzieś musi być coś... Tam chyba może coś jest? Nie? Dobra. Może z tosterem moglibyśmy ten silnik zrobić? Nie wiem. O, jest, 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 jest. Teraz mamy silnik. Przejdźmy do trójki. Dobra, i włożymy ten silnik do samochodziku. I wydaje mi się, do samochodzika. I wydaje mi się, że... Jezu, no włącz się. Włącz się, no. Trzymaj. No weź! Dobra. Po, patrz, musimy go w jakiś sposób, ym, ten... Ym, musimy go czymś zająć. Chodź, pójdziemy do łazienki, bo tam jest, pamiętam, jest ta. Dokładnie, jest koło. I teraz przenieś mnie do trójki, do trzeciego pokoiku i ja wrzucę to koło tutaj. Halo? Dobra. Powinno działać. I teraz ta bateria. Pou, przenieś mnie do czwartego pokoju, jak możesz. Czy ten samochód w jakiś sposób teraz się naprawi, czy coś? Nie wiem, zobaczymy. Pójdziemy spać, może się kolejna noc włączy. Okej, idź sobie, Pou. Cudnie, wspaniale. Możesz mi w sumie ten samochód naprawić, stary, jakbyś mógł. Byłoby cudownie, stary. Dobra, dobra. I teraz spróbujmy jeszcze raz przejść do tego pokoju z samochodem.
Dobra, dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj i może... <gasps> Naprawiło się! Znaczy, tak mi się wydaje. Naprawiło się, czy się nie naprawiło? Chyba się nie naprawiło, kurczę. Ale mogłabym może w jakiś sposób go zająć czymś. Piłeczką, dokładnie. Pou, tam jest piłeczka, zobacz, ty kochasz piłeczki, tak? Ty kochasz piłeczki. To zajmijmy się. Pou! Zobacz, pobawmy się. Ty kochasz piłeczki. O, piłeczka, dobra. Okej. Tak, piłeczka, Pou idzie tam po piłeczkę. Tam jest piłeczka, Pou! Musisz pójść po piłeczkę, dobra. I teraz... O Jezu, muszę to w jakiś sposób naprawić. A dlaczego to się nie naprawia? Pou, idź po piłeczkę! Nie patrz się tutaj na te rzeczy, które ja robię. Okej, naprawiam się, naprawia się, naprawia się, naprawia się, naprawia się, naprawia się. O! Pou, dziękuję ci serdecznie. Jaki słodziak! Poszedł po piłeczkę. Pou, Pou, wyjdź stamtąd. Zobacz, tam jest piłeczka. Idź po piłeczkę. Pou, bardzo cię proszę. Piłeczka. Leć, tam piłeczka jest. Tam daleko. Nie ma jej tutaj w pokoju, naprawdę. Tak? Cudnie. Dobra. I teraz... Drzwi są zamknięte? Musimy w jakiś sposób otworzyć y, drzwi, ale mm, teraz widzę, że gra nam mówi, nic się nie dzieje, Pou, absolutnie nic się nie dzieje, ja nic nie robię, absolutnie. Okej, mamy, moi drodzy, teraz wskazówkę, że jest numer w, na lodówce. Okej, Pou, mógłbyś mnie wziąć, koteczek, słuchaj, do jedynki, tak? Weź mnie do kuchni. Okej, idziemy. Jest, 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 jest. Potrzebuję numeru na lodówce. Tutaj! O mój Boże, to jest ten mem! To jest ten mem z tym, z Resident Evil, dobra. I bierzemy w takim razie, Pou, trójeczkę. Przenieś mnie tam, kochanie. Dziękuję ci, skarbie. Dziękuję. Nie, wiesz co? W sumie cztery, cztery, cztery. Przenieś mnie do cztery, bo ty i tak się teraz będziesz patrzeć. Ja nie chcę się, ym, proszę bardzo, z tym samochodem jeszcze zaprzyjaźnić. Przenieś mnie do czwartego pokoiku, ponieważ tam mamy właśnie ten telefon. Tak, Pou, tak, skarbie, idziemy spać? Idziemy spać! Tak, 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 tak. Dobra. Dobra, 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 teraz dzwonimy, teraz dzwonimy, teraz dzwonimy. Błagam, niech ktoś odbierze! Dobra, przez trzydzieści sekund. Za trzydzieści sekund pizza, y, przyjdzie pizza. Kochanie, zamówiłam dla nas pizzę! Pou, Pou, skarbie, zamówiłam dla nas pizzę. Kochanie, zamówiłam dla nas pizzę, wiesz? Tak? Tak? Może w takim razie przeniesiesz mnie do trzeciego pokoiku, tak? Może przeniesiesz mnie do trzeciego pokoiku? O, Pou! Pou, ktoś, ktoś dzwoni! Ja muszę tam pójść, wiesz? Może ty otworzysz? Dobra. Jak możemy sprawić, żeby on otworzył drzwi w takim razie?
Pou, co ty zrobiłeś z panem od pizzy? Ja nie chcę wiedzieć. Jezus Maria, dlaczego to działa, jakby chciało, nie mogło? Dlaczego to działa, jakby chciało, nie mogło? Teraz to już nic z tym nie zrobię! Błagam, błagam, dlaczego? Dlaczego ten samochód jedzie w ten sposób? Dlaczego ten samochód jedzie w ten sposób? Czy mogę się jakoś zgliczować przez ścianę? Błagam, błagam, ja nie mam nóg! Ja nie chcę tu zostać z Pou na zawsze! Jest, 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 błagam, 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 wychodzimy stąd! A! Pou! Pou! Jak mogłeś mi to zrobić? Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi! Pou! Pou! Pou, nie rób mi tego! Pou! Pou, przestań! Pou! Pou! Błagam, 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 Pou! Dlaczego te drzwi nie działają? Dlaczego te drzwi nie działają, Pou? Pou, zostaw mnie! Pou, ja jestem miłym człowiekiem! Pou, ja naprawdę na to nie zasłużyłam! Gdzie ja mam jechać? Boże drogi, gdzie ja mam jechać? Tam drzwi nie działają, Pou! Pou, leave me! Pou, nie zbliżaj się! Nie zbliżaj się, Pou! Pou, błagam cię, ja już płaczę, ja już serio płaczę, błagam cię, Pou, błagam cię, nie... Aaaa! Dobra, może jeżeli drzwi nie działają, to jest coś, co ja powinnam zrobić może w kuchni? A, a, tu są zapałki! Tu są zapałki! Pou, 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 błagam cię. W samochodzie bardziej błagam cię. Dobra, no błagam, błagam, bierz te zapałki, bierz te zapałki, bierz te zapałki. Dobra, z tego co widzę, tutaj mam podpowiedź, że mam wzniesić pożar. O, dobra, słuchajcie, chyba włączyłam gaz i na tym się chyba skończy. Pou, dobra! Pou! A, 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 Pou! Um, hello? Hello? Udało się? Jakimś cudem się udało? Boże kochany, dobra! Created by Rudy. Okej, dobra, dzięki stary Rudy, że zrobiłeś taką gierę. Um, tylko raz było mi strasznie przykro, ale no udało się, pokonaliśmy Pou i moim zdaniem powinien już zostać w tym płonącym domu, naprawdę.